Świetnie, że mówicie o nienawiści, ale jak jej szukacie, to chyba warto zajrzeć na własne podwórko, do Tuska. Otóż on, używając terminologii z czasów Hitlera, ogłosił, że zrobi swoim konkurentom Norymbergę. Jego partia zorganizowała kampus, gdzie śpiewano, że miliony ludzi, z którymi się nie zgadza, powinno się zniszczyć i wyrzucić z kraju. Siłą zajął instytucje, które miały kadencje gwarantujące im niezależność. Aresztuje posłów opozycji, nie przestrzegający, nie przestrzegając międzynarodowych immunitetów. Ostatni raz robił to Putin. Na niewygodnych sędziów nasłał policję z bronią i teraz grozi więzieniem prezes Sądu Najwyższego. Nie wykonuje wyroków Sądu Najwyższego i Trybunału Konstytucyjnego oraz zupełnie wprost ogłosił, że łamał prawo i dalej będzie to robił. Robi dokładnie to samo, co robi szef każdej grupy przestępczej, który czuje bezkarność. Bezkarność, którą wy mu gwarantujecie. I żeby była jasność, ja nie oczekuję od was, że wy cokolwiek w tej sprawie zrobicie, bo nie macie w tej sprawie żadnych kompetencji. Natomiast chciałbym, żeby cały świat usłyszał o tych podwójnych standardach i o świństwie, za które ponosicie współodpowiedzialność.